Zdarza nam się, nie chcemy bardzo, żeby tak było, ale był taki poeta.
Dawid się pyta, to może cię zainteresować, Wojtku.
No, no.
Kamraci, co myślicie o przystąpieniu do matury w mundurze kamrackim? No byłby to dla nas zaszczyt.
No słuchaj, powiem ci tak, skonsultuj się <coughs> ze mną albo z kamratami, ustalmy pewne stałe. Jeśli będzie w tobie tyle determinacji i odwagi, super, super.
Myślę, że
Ustalimy pewne stałe elementu munduru.
Dawid, że jeśli chcesz o tym porozmawiać, to możesz za chwilę, po tym jak skończymy program, jak skończymy nadawać program, bo jeszcze na koniec, wiadomo, jest tak, możesz zadzwonić na nasz telefon redakcyjny, na telefon 607 710 457.
Tak. Tak. Mhm.
Jeśli byłbyś uprzejmy napisać trzy pierwsze cyfry twojego numeru telefonu, to będziemy mieli pewność, że to ty dzwonisz, wtedy będziemy pilnowali, żeby go od ciebie odebrać. Zadzwonić na ten numer redakcyjny, tutaj 607 710 457.
Tak.
Wojtek z tobą porozmawia, ustalicie te kwestie, jeśli chciałbyś. Podpowiemy ci, jak poszczególne elementy sobie skompletować. A przy okazji chcieliśmy, jak już jesteśmy, tak, podziękować tym wszystkim, którzy nie oglądając się nas, dziadów proszalnych, wsparli, sięgnęli do swoich zasobów, tak żeby wam nie ubyło.
Teraz. Mhm.
Bardzo wam dziękujemy, bo ratujecie nasze dupy, a ratując nasze dupy, ratujecie też nasze dusze.
Tak. I teraz tak. Był taki poeta, Andrzej Bursa. Andrzej Bursa, wybitny młody poeta, stosunkowo krótko żył.
A, to ty.
<coughs> Tak.
Ja przygotowałem mój demon. To nie chodziło ci o demona, to chodzi o...
Nie, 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 nie. No, chodzi mi o...
Nie wiem, czego tu mam, czekaj, już patrzę.
I ten Andrzej Bursa piękne wiersze pisał. Pisał w latach 50. i 60. Trochę jest nieznany. Trochę miał szczęścia, trochę nie miał szczęścia. Sięgnijcie po niego, bo to Polak. Polak, który swoją młodość zahaczył o wojnę, czy dzieciństwo raczej zahaczył o wojnę. Napisał piękny wiersz o psie, wzruszający, naprawdę piękny, wzruszający wiersz o przyjacielu, o psie. Tam jest taki zwrot: jak ty szczałeś z łapy triumfalnym zadarciem. Gdyby moi przyjaciele umieli tak inteligentnie milczeć, świat byłby lepszy.
Natomiast napisał taki wiersz o Lermontowie.
Tęsknota.
Tęsknota. O Lermontowie. Lermontow, wielki poeta rosyjski z pierwszej połowy XVIII wieku, który zginął w pojedynku. Żył 27 lat, ale przez te 27 lat zostawił tak ogromny dorobek literacki i takiej jakości ten dorobek literacki, że budzi respekt, kiedy to zdążył chłopak to wszystko zrobić. I Bursa napisał wiersz o Lermontowie, zatytułowany Tęsknota. Marcin przysiadł się do tego wiersza, no, za moim wstawiennictwem, że się tak wyrażę.
Tak, no Wojciech mnie na niego nakierował, nie oszukujmy.
I Osadowski skomponował muzykę, zaaranżował, zharmonizował, zinstrumentalizował. Aleksander z zespołu Wilczy Zew zaśpiewał.
Wilczy Zew.
<coughs> No i w ramach, że tak powiem, normalności, czyli kultury.
Obraz wyjeździł Wojciech Olszański.
No to jest... Nie mamy jeszcze tego obrazka, który byśmy chcieli, bo też instrumentów nie mamy jeszcze, także co podłożył ojciec dyrektor, to podłożył. Czymś musiał to zilustrować. W każdym razie my puszczaliśmy tutaj u siebie na Żywcach w 21, 22 roku taki chór rosyjski o nazwie Wek.
Tak, Wiek.
Wychожу ja sam na dorogu. To jest też wiersz Lermontowa. Fantastyczny i w pięknym tłumaczeniu polskim. Chyba Tuwima. Ale teraz wam pokażemy wiersz Bursy, Tęsknota Lermontowa.
To na pożegnanie.
Na pożegnanie, tak. A potem, a potem hymnem zakończymy.
zobaczmy, czy Czy napisał tutaj początek numeru, żebyśmy wiedzieli w razie czego od kogo. Gdzie to było?
Dawid.
O. Nie widzę. O, jest Dawid. Nie, Dawid nie napisał. Nie, nie napisał początku numeru, więc może to tak sobie tylko Syknął.
No dobra, to co? Dajemy?
Dajemy.
Dajemy.
Czyli żegnamy się, kamraci.
Potem do hymnu będzie. A taki tak zgodnie z normalnością, z wysoką kulturą, tak.
Dawaj, Marcin.
Dlaczego Rota nie jest hymnem polskim? Może to kiedyś zmienimy.
Jest pieśnią hymnalną.
Tak ją traktujemy.
I tak ją traktujemy.
Tak jako pieśń hymnalną będziemy też cały czas traktować utwór, który tutaj emitujemy na kanale Ojczyznę Juliana Tuwima.
Ale gdybyśmy doszli do władzy, moglibyśmy ustawę taką uchwalić, że w najważniejszych uroczystościach państwowych byłyby grane dwa hymny. Mazurek Dąbrowskiego i Rota. Jeden obok drugiego. A dlaczego nie? A dlaczego nie?
Dziękujemy Wam za Wasze kciuki w górę, Serduszka na live po raz pierwszy.
Tak jest.
Było Was 5000, a blisko 12 tysięcy.
<laughs> Żeby Szwaba nie urazić. <laughs>
Dziękujemy za opiekę ostrym siekierkom i administratorom.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Za Waszą obecność. Dlaczego dzisiaj nie było telefonów? Bo dzisiaj był taki program bez telefonów. Raz z telefonami, raz bez. Będziemy się starali w każdą środę, żeby były te programy.
Dzisiaj czwartek jest.
Ale w środę, wczoraj było. Będziemy się starali w każdą środę, żeby w ogóle programy były tylko oparte o telefony.
Jo, jo.
Chyba że coś się wydarzy albo, wiecie, zajdzie jakaś sytuacja. Natomiast teraz już żegnamy się utworem, który dla was przygotowałem.
Tęsknota Andrzeja Bursy.
Andrzeja Bursy, Tęsknota, z wizualizacją konną Wojciecha. Pięknie chłop jeździ, pięknie jeździ, pięknie wlecze tą szmatę za sobą. Warto przypomnieć sobie.
I pochwalam zaszlachtowanie Ulrika von Jungingena, chociaż to było w 1410 roku, ale pochwalam jego zabicie. Pochwalam jego zabicie na polu bitwy pod Grunwaldem. Bardzo mi to pasuje i będę roznosił to i będę pochwalał, choćby to było karalne.
No to co pisze, że parę słów w Rocie razi Szwabów i dlatego Rota nie jest naszym hymnem. No to
Co tam prawdziwego Niemca nic nie razi.
Lecimy?
Lecimy.
Lecimy, Wojciech.
Dawaj.
O, zrobimy sobie tak. Do zobaczenia. Dobranoc, kamraci. Do jutra. A! No nie możemy o tym zapomnieć, Wojciech.
<coughs> O czym?
No nie wolno nam. Trzeba przypomnieć o Birczy.
O czym? A!
Drodzy Państwo, już w najbliższą sobotę, to jest 17 stycznia o godzinie 18, zapraszamy wszystkich Państwa na widowisko teatralno-historyczne, które odbędzie się w miejscowości Bircza. Początek widowiska pod kościołem, akcja główna toczy się w rynku.
Widowisko Bircza 1946 poświęcamy naszym bohaterskim żołnierzom, milicjantom, członkom samoobrony, którzy obronili to miasteczko przed napadem band UPA, przed trzecim napadem, który miał miejsce z 6 na 7 stycznia 1946 roku. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do wzięcia udziału w tym widowisku i w ten sposób oddania im hołdu.
Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie.
Zapraszamy.
Na dróg rozstajach śpiewa czart na rogu, a rankiem w dziką przemienia się grusze. Pod skrzydłem świtu, nie na pierwszej drodze, Lermontow koniom patrzy w smagłe uszy.
A kiedy szynel opajęczy pył, wiorsty zagubią się w kuroschoworze i potop Kleja błyskiem końskiej sierści powtórzy słowa nie swojego wiersza.
Ja was любил, любовь ещё быть может. Tęsknota w oczy uderza jak pył, nad głową krąży jak nad stepem orzeł. Dniem biały promień, nocą gwiazda spada i wilk znajduje gniazdo w gorzkich trawach.
Ja was любил, любовь ещё быть может. Gardą pałasza waląc w obce drzwi, chłop przed mundurem znów gębę otworzył. Ubogie ściany struchleją przed świecą, kożuch się wilkiem najeży na piecu.
Ja was любил, любовь ещё быть может. Jutro znów skwar albo w zawieję śnieżną, aż serce zmoży późnych ognisk dym. Koniom jak mędrcom gwiazdy łby obwieszczą i traw milczenie szepnie nakaz świerszczom. Ja was любил, любовь ещё быть может. Я вас любил, любовь ещё быть может.
Noc nieprzespana zagmatwa się w cieniach, na dróg rozstajach pułki i wąwozy. Czart rankiem w dziką gruszę się przemienia. Любовь ещё быть может.
Ojczyzną moją jest Bóg. Ojczyzną moją jest Bóg. Duch, Syn i Ojciec Wszechświata. Na każdej z moich dróg ku Niemu dusza ulata.
Ojczyzną moją jest łan, łan Polski prostej, serdecznej.
Niech mi pozwoli Pan w nim znaleźć spoczynek wieczny. Ojczyzną moją jest dom, kochany dom rodzicielski, przytułek cichym snom młodości sielskiej, anielskiej.
Patrzę strudzony wśród dróg, w oczu Twych błękit przeczysty i jest w nim wszystko i Bóg, i Polska, i dom ojczysty. Patrzę strudzony wśród dróg, w oczu Twych błękit przeczysty i jest w nim wszystko i Bóg, i Polska, i dom ojczysty.
Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć! Śmierć! Śmierć!
A Polakom życie, życie w dobrobycie. Życie, życie w dobrobycie, życie,